Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się na Wydziale Nauk Biologicznych i Weterynaryjnych na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. Digitalizowana będzie sala dydaktyczna dla studentów biotechnologii, gdzie przeprowadzane są zajęcia z kultur in vitro. Dzisiaj będę miała przyjemność porozmawiać z doktor habilitowaną Aliną Trejgel, profesor UMK, która jest znana w środowisku właśnie z metod kultur in vitro. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
Na wstępie powiedziałam, że jest pani znana z kultur in vitro. Czy mogła pani rozszerzyć ten temat?
No, bardzo to miłe, ale no rzeczywiście w instytucie i myślę, że na całym uniwersytecie kojarzą mnie właśnie z technikami in vitro, ponieważ od ponad 30 lat zajmuję się tymi technikami, zarówno w pracy naukowej, jak i dydaktycznej.
Co było pierwszym zadaniem pani?
Pierwsze zadanie, jakie przede mną postawiono, to już bardzo dawno temu, było opracowanie systemu regeneracyjnego dla Pharbitis nil. To gatunek modelowy wykorzystywany w badaniach nad kwitnieniem.
Co to jest ten system regeneracyjny?
To jest procedura umożliwiająca zregenerowanie rośliny z jej małego, naprawdę czasem bardzo małego fragmentu.
Czy z każdego fragmentu można?
Teoretycznie tak. Może być to fragment łodygi, fragment liścia, fragment korzenia, nawet pąk kwiatowy, nawet pojedyncza komórka.
Czy każdą roślinę można?
Tak, tylko że dla każdej trzeba jednak opracować odrębną procedurę, ponieważ każda roślina zawiera inne stężenia regulatorów wzrostu, no i my musimy dostosować podłoża, na których uprawiamy czy hodujemy te rośliny, do danego gatunku.
Czy studenci biotechnologii właśnie przeprowadzają takie metody?
Tak, oczywiście. Uczymy regeneracji zarówno właśnie z fragmentu liścia czy łodygi, bo bez regeneracji nie ma transformacji, a biotechnolodzy, wiadomo, uczymy ich tych technik, ale również na kierunku biologia uczymy studentów regeneracji. Także, może powiem szerzej, uczymy mikropropagacji.
A co to jest ta mikropropagacja?
Tutaj to nie tylko zregenerowanie rośliny pojedynczej z fragmentu jakiegoś małego, ale rozmnożenie na dużą skalę tych roślin. I może pokażę taki przykład, bo mamy Jesteśmy przygotowani do zajęć ze studentami i tu mam taki, pokazuję etapy tej mikropropagacji. Czyli pierwszy etap, izolacja materiału. Jak mały, pytała Pani przed chwilą.
Mhm.
No proszę zerknąć. Mamy tutaj w naczyniu fragment, to jest dosyć duży fragment, bo to jest fragment łodygi z jednym węzłem, a więc z jednym pąkiem, z którego rozwinie się roślina.
Mhm.
Ale my, stosując techniki in vitro, nie uzyskamy jednej rośliny, ale wiele roślin.
Jak wiele?
No, zależy, ile mamy czasu, ale jak, no powiedzmy, że kilkaset.
Bardzo dużo.
W kolejnym etapie, to jest etap namnażania pędów, stosujemy podłoża, które umożliwiają z takiego maleńkiego fragmentu uzyskanie, proszę zwrócić uwagę, uzyskanie kilkunastu, kilkunastu pędów.
Mhm.
Jeżeli nas to już zadawala, to takie pędy izolujemy i przenosimy na kolejne podłoże, różniące się składem regulatorów wzrostu, w celu ukorzenienia tych pędów.
Czyli regulatorów, czyli hormonów wzrostu.
Tak jest, tak jest. I teraz mamy już kompletną roślinę. I pęd, i korzeń. Mamy mikrosadzonkę i taką mikrosadzonkę możemy już przenieść do warunków ex vitro.
Co to znaczy to ex vitro?
Ex vitro, czyli do warunków takich uprawy donicowej, polowej, ale nie możemy tego zrobić od razu. Musi być etap aklimatyzacji i tutaj, a może powiem tak, najważniejsze jest kloszowanie.
Po co?
Po co ta aklimatyzacja? Rośliny, które rozmnażamy w kulturze in vitro, rosną w zupełnie innych warunkach, diametralnie różnych warunkach niż te w uprawie donicowej. I musimy zniwelować te różnice, więc to kloszowanie jest przede wszystkim po to, żeby zniwelować różnice, stres, różnice wilgotności w naczyniu, w pomieszczeniu, no różnych tych czynników jest bardzo wiele, ale po kilku, kilkunastu dniach można taką roślinę przenieść już do doniczki z ziemią, no i rozwija się jak normalna roślina.
Stres. Roślin.
Proszę zwrócić uwagę.
Czy ja taką metodę mogę wykonać w domu?
No niestety nie. <laughs> Niestety nie, dlatego że te pierwsze etapy w szkle wymagają warunków przeszczepiania, izolacja materiału i przeszczepianie na podłoże wymagają warunków sterylnych. Więc musimy mieć specjalne urządzenie, które te warunki zapewnia. My oczywiście mamy takie urządzenie na sali ćwiczeń. Jak chcecie Państwo, możemy pokazać, jak wygląda taka izolacja.
Oczywiście z miłą chęcią.
No to zapraszam.
Materiał mamy wyłożony na sterylną szalkę i z niego izolujemy pojedynczy pęd. Z takiego pędu izolujemy małe fragmenty, a każdy z nich posłuży do rozmnażania jednej, kilku, a nawet kilkuset roślin.
Dzięki uprzejmości pani profesor mogliśmy zajrzeć do świata in vitro. Bardzo pani dziękuję za to.
Dziękuję również, bardzo mi było miło Państwa gościć i pokazać to, co robię na co dzień.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.